Witam Was bardzo serdecznie w Palii. Jest to gra, do której namawiało mnie kilka osób. Weź sobie to walnę w minigierki, zobaczymy, jaka to będzie gra. Może to będzie gra na live. My account. I have, I think, can press any key. Czego mi się nie bestialstwo jedno. Ok, mamy connecting i mamy... Ogólnie gra jest po angielsku, także wiecie, trzeba znać chociaż podstawowy angielski, tak jak ja znam. Podstawowy. <laughs> Nie wywyższając się oczywiście. Podstawy to tęga. Nie no, takie żarciki i żarty. Oczywiście możemy body type wybrać kobietę oraz mężczyznę. Ja wam powiem szczerze, że grałabym mężczyzną, ale wiem, że w tej grze jednak troszeczkę tam ma coś do znaczenia, więc weźmiemy sobie body type. I teraz tak, można to zmieniać. Bardzo fajne te body type, a faceci jakie mają? O kurde. O, to przekombinowanie. Dobra, tutaj jakby ten awatar bardzo mi się podoba. Ten awatar mi się podoba. Każdy w sumie taki bardziej o samurajski. O, może być taki. Nie będzie ten. Aha, bo tu tak. Aha, a losowe? Slepleres. Cancer. Dobra, tutaj mamy wybrać twarz, więc zrobimy sobie postać. Następnie mamy odcień. Ja w ogóle jestem jasna bardzo jak dupa, dość, że biała bym powiedziała. Lubię ciemne karnacje, także wybiorę sobie trochę ciemniejszą. Oczy uwielbiam, em, mam brązowe, ale uwielbiam niebieskie oczy. Em, I voice. Mój voice to jest bardziej taki... Można powiedzieć, że jest w miarę dziecięcy, ale kurde, nie wiem, jak to ująć. No weźmy po prostu taki dziecięcy. No twarz mi się jako tako podoba, pulchna jest. Teraz tak, włosy. No ja mam, moi drodzy, krótkie włosy, bardzo ładne. Mm, tak, sama siebie chwalę, bo nie mam jak to chwalić. Nie no ma, ale wiecie, jak się samemu pochwali, to, to jakoś tak lepiej to wygląda. <laughs> Fajny jest ten okres, ale bardzo, ja lubię takie włosy na przykład bardzo, więc postawimy e, takie. I teraz more colors. Ja mam czarne włosy, zrobiłam sobie teraz niebieskie, także uuu, it's two sides. Nice. Color. Okej, zrobimy sobie takie i w miarę mi się mega to podoba. W miarę mi się to podoba. W sensie podoba mi się bardzo, jakby nie patrzeć. Dobra, mamy tak, tutaj second, e, second color. Mamy. Mm, to bym zrobiła jakiś taki, wiecie, mm, kurde, jak na dziewczynę przystało, różowy. Um, tutaj mamy um, kolory naszych brwi. Myślę, że zostawiam tak i tutaj mamy hair patterns. Aha, czyli może być, że pattern dwa, czyli także cała różowa i pattern jeden, czyli różowo, takie ombre, sombre, czy co tam.
Brodę. Może, Jezus, tu można być gender! Jesus Christ, to jest mega fajne. Znaczy, oczywiście ja nie mam brody i nie będziemy jej <laughs> robić brody. E, można mieć okulary. Nie mam okularów, więc nie chcę. I teraz dress type. I powiem wam szczerze, że ja w sumie tu widzę bardzo dużo ładnych rzeczy. Bardzo. Podoba mi się ten typ. Jakby body type, a body, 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 body type. Uuu, tu taka, kurde, wiesz, nie podskakuj mała, bo ci zaraz y, zakopię. O, zrobimy sobie różowe, bo ja lubię różowy, wiecie, to jest um, jeden z moich ulubionych kolorów, oczywiście oprócz niebieskiego. Także zrobimy sobie taki body type. Tutaj też zrobimy sobie gacie takie, o, no takie będą ładne. I mamy make-up. Ja nie znoszę make-upu i nie jestem za make-upem, także to jest ten mój finish Lora Milio Jason. Okej. Character full name, czyli moje imię jakby i nickname. Oczywiście ja mam na imię Ania, jak już wiecie, i można, tu jest example, że wiecie, dajecie full name, czyli nie wiem, dałabym moje nazwisko i moją ten, ale damy ANJAGaMeS. O, zrobiłam screena przypadkiem. Więc e, zrobimy ANJAGaMeS, bo oczywiście tak mam em, na YouTubie, jak widzicie, i też gram pod YouTube'a, pod siebie też. Nie wiem, ile odcinek będzie trwać, także przepraszam, że jest długim, ale chciałam zobaczyć, jak ta gra wygląda tak w ogóle. E, character name. Ja mam na imię Ania, więc weźmiemy sobie Anna po prostu. Czy możemy coś takiego puknąć? Możemy puknąć. I mamy Anna, nasz nickname. ANJAGaMeS, Play Palia, Create. A dlaczego mam kurwa japonki?
Time for you to go out into the world.
Ej, why I have japonki?
I have high hopes for what you can accomplish.
Japonki, it's not my style. Jesus Christ, no przykro mi bardzo, że tak się stało, no ale się stało. Dobra, zaczynamy sobie, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać um, i jak to będzie dalej funkcjonować. Jak na razie sama budowa postaci jest bardzo fajna, bardzo śmieszna dosyć, dosyć śmieszna, można powiedzieć. Um, I teraz co? Wszystko nam się ładuje. Jakby mam nadzieję, że wam też się bardzo ładnie to będzie wszystko ładować, że nie będzie żadnych przycinek ani żadnych innych tego typu rzeczy. Bo dla mnie jest ważne, żeby też wam się oglądało jako widzom. Zaczynamy sobie przygodę z Palią, zobaczymy, czy będziemy grać na live, zobaczymy, jaki odbiór będzie, czy wam się będzie podobać, czy nie. Ja osobiście dużo teraz gadam, także przepraszam bardzo. Skupmy się na tym, co oni tutaj robią, odkrywają i chyba odkryją po prostu nas. No, jeżeli chodzi o sam wstęp, jest super. Wow. I mnie tu rodzą. Ona pykła i jestem. Japonka.
Genialny wstęp, okej. Hello, my dear.
Learn anything new?
Okej, Gina. Mamy Oh my dragon, <laughs> o mój smoku. Use the material for nowhere. Mm. Aha! Dobra, i mamy tak, to są chyba, tak mi się wydaje, te znaczki. Ja nie jestem pewna, ja w ogóle nie czytałam o tej pali zbyt dużo. O tym, że jest otwarty świat i tak dalej, to wiedziałam, ale nie oglądałam, nie interesowałam się ty, tym, moja koleżanka kazała mi zagrać, więc sobie zagram, sorry za stuknięcie mikrofon. Um, I teraz tak, tutaj jest ogień, tu jest powietrze, tu jest woda i tu jest ziemia. A ja w ogóle jestem wodnym znakiem. Panna jest wodnym? Albo ziemia. Cholera, nie jestem wodnym. Pierdykło mi się. Chciałam powiedzieć, że po prostu lubię wodę. Każdy lubi wodę. A, never mind. Um, ognisty go ogień. <clears throat> No. Mm. Tutaj mamy, że bardziej tak spiral, czyli jakby no wiatr, coś takiego. E, tutaj mamy, że słyszeliśmy jakby głos, a tutaj mamy... <clears throat> Przepraszam bardzo, choroba. Um, tutaj, że jakby się, wzięliśmy się skądś i jakbym zagrała, że raczej albo wzięlibyś, albo wzięliśmy się skądś, albo po prostu tutaj wiatr. Ale zagrajmy, że skądś. Czyli po prostu weźmy sobie ziemię. Okej. Tutaj mamy jakieś takie wprowadzenie, omówienie, bla, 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 że to, to ten robot to jest jej asystent. I my name is Anna. Mm. Yeah. Uh, uh, it's pleasant to imagine. Uh, where I am. To jest important. Iceland. Okay. Palia Republic. Okay. Who I, what I am and human. Okay. Mamy tam. I dobra, tak. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, bo na pierwszy rzut oka wprowadzenie i w ogóle sama tutaj gra jest dla mnie um, nieziemsko fajna. Nieziemsko to wygląda. dziesięć na dziesięć sama ocenę. Więc zobaczymy, co będzie dalej. Wiem, że po mapie się chodzi, że łowi się chyba ryby i w sumie tu. Dobra, tak wygląda moja postać. Mm, tak wygląda ten smoczek. No wygląda to rewelacyjnie, nie można powiedzieć, że nie. Mamy press enter to chat. Ok, tu się czatuje. Mamy voice chat chyba też. Voice chat.
E, więc nie będziemy gadać na ten. Mamy serwer i do pisania, czyli możemy coś włączyć, komuniki, party i tak dalej. To jest fajne. Ok, find a Asura e, in Klima. Czy my mamy jakąś mapę? Mamy mapę. Okej, jest tego od cholery. Mamy party members, party marker, e, w ogóle tu z innymi użytkownikami możemy gadać i w ogóle inne tego typu rzeczy. Fajnie. E, teraz mamy tak, tutaj welcome, co możemy znaleźć chyba, co mamy. Tu mamy daily, czyli gift for you, ok, climb. Okej, tego jest od cholery. Tu mamy sklep, czyli coś, co możemy pewnie kupić. Raszpunka, roszpunka, kurna. Fajnie, okej. Możemy ku- kupić kosmetyczne rzeczy. Mamy chyba też pasa z tego, co widzę. Okej, Mystery Outfit Gift. Fajnie, fajnie. No, spoko. No. Okej, dobra, i teraz tak, shift, tutaj mamy skoki, czyli normalnie mm, jakby chodzenie. Zobaczymy, jak to będzie jump. Okej, no to to było jakby wiadome. Tutaj climb, ro, co? A. Okej, skakać po tym. Mamy też y, jakby olala, press to skip. Nie chcę tego pomijać, bo nie jestem jakby, jak to powiedzieć, w stu procentach yy, kurczę, obeznana z tą grą. O. Tak można to ująć. Dobra, i co? I powraca nas. Fajnie to wygląda, bardzo ładnie, bardzo ładny wstęp, podoba mi się. Czyli tutaj mamy e, nasze welcome palia i teraz mamy iść w tą stronę. Fajnie, kogo tu mamy?
Need anything?
Mamy As Ashura. Okej, bardzo fajna posta. Ormu. Okej. Ona like the. Okej, czyli room. No, no. E, fun, sleeping. E, e, sound like fun, because fun. Bo ja jestem taka fun here.
Thanks for
Okej, mamy. Robimy welcome palia i zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na razie jak to wszystko się potoczy. Dobra, tutaj w ogóle to całe, cała ta gra jest mega ładnie zrobiona. Ja nie, nie wiedziałam, czym się ludzie tak zachwycają, ale jednak ta gra ma coś w sobie, nie? Jest okej. Okej, czyli będziemy musieli tutaj pracować nad tym, żeby ten dom doprowadzić. I kto to jest tutaj? Jakiś gościu.
Dobra. Co teraz? Co teraz, moi drodzy? Mamy tutaj jakiś ten, tu mamy skrzynkę, robimy open. Next. Okej. Okej, tu jest moja, moja jakby skrzynka. Dobra, mamy czat.
What is it?
I'm coming to twarz. Okej. Dobra, nice to meet you. Nice to meet you too, oczywiście. Jakby chyba tworzymy swój taki charakter, czy coś w ten deseń, bo nie mam bladego pojęcia, jakby to inaczej nazwać. Dobra, mamy support I. If you need some question.
Bye.
Ok. Welcome, guest pick, coś zdobyliśmy. Ok. To jest bardzo fajne, że coś zdobyliśmy. Mamy R, H. Mamy coś, co, czym możemy rozbijać to. Okej. Dobra, czyli tak jakby, no prowadzimy takie swoje życie, nie? Aj. Okej, jeszcze możemy... Czym miał? Miał kółko. R. A, tutaj i drzewa tutaj ścinam, tak? I pewnie będę mogła craftować, no to to jest spoko. Ej, to spoko wygląda, mega. No, o tak sobie rozbić mogę. Żebyśmy tutaj, wiecie, no. To miało ręce i nogi. I pewnie, żeby było wyczyszczone. Też zbieramy. Na razie drewno. Zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Okej, mamy wrócić do nich.
What is it?
I mamy wrócić. Good work. Okej, następnie mamy to. Happens. Coś tam. Ja w ogóle nie czytam tego uważnie, czytam tylko tak co drugą i mniej więcej wiem, co jest zagrane. We don't want your house. We don't want, we wanna.
Yep.
Okej, będziemy fiksować nasze. Musimy zarąbać. Aha, okej, już wiem. Dobra, i klikamy R i mamy teraz to, żeby walić tym tutaj. No fajnie to wygląda. Ogólnie mm, można powiedzieć, że podoba mi się samej gry i samego tego. Jednak ta gra ma coś w sobie, tak? Okej, czyli on się upgrade'uje, dobra. I fajnie, fajnie. Tu mi się dom zrobił.
How can I help?
Dobra, mamy good. Like good.
Don't be a stranger.
Okej. Teraz mamy coś tam postawić możemy. Something special, because I am kurde special. Mogę to postawić, okej. Mamy to postawione i to jest craft a wooden stress. Okej. Okay. To mamy make. O, ale craftuję, ro. O, rany boskie. Dobra, tutaj niestety będzie. O, nie chcę. Okej, czyli tak naprawdę wszystko trzeba. No i teraz musimy iść i um, więcej zdobywać e, drewna, tak? Musimy oczyścić wokół siebie jakby też e, całą tą... Oj. I to fajnie wygląda, bo jakby patrząc na to, co tu się robi, no to oni to fajnie zrobili, że tutaj... O, tu mam magicznego grzyba. Ten grzyb robi tak e, swoją drogą. Co on robi? No, magiczny grzybie. Nie wiem, co on robi na razie. E, dobra. Tutaj możemy to zbudować i jeszcze potrzebujemy więcej woodu, widzę. Okej. Okej, tu jest, co bym się nauczyła? No, backpacka, nie? Long cabin. To było fajne, czyli cały czas będziemy się czegoś tam uczyć. Okej, dobra, mamy krzesło. Nie wiem, po co mi to krzesło, ale jest to krzesło. Następnie idziemy dziubać dalej, tak? Ściąć dalej mamy. To jest fajne. Ciekawe, czy ja mogę takie duże drzewo ściąć. Aha, nie mogę na razie, bo muszę upgrade'ować moje tools, czyli mogę tylko te małe e, rzeczy jakby cały czas robić, nie? No niestety. Zobaczymy, co dalej. I można pewnie tym, w tamtym też chować. A, nie chcę, to bym, tak, lampę bym... Można będzie łowić i inne. Mm. No, to podoba mi się sam fakt tego. Pokażmy, ile mi tam brakuje. trzydzieści. Jeszcze dziesięć. Nie ma problemu, ja to załatwię. Ocencie też sami tą gierkę, jak wam się podoba, czy graliście w nią i jak to wygląda z waszej perspektywy. Bo z mojej naprawdę dobrze. I mi się bardzo podoba. Jakby nie patrzeć. Dobra, mamy. Teraz będziemy craftować. Ready to craft. A fajnie też, że to jest napisane, co się tam robi. Dobra. To my się tu nauczymy. Mamy palenisko, stół i jakieś te krzesło. Widzicie. Place. Cześć. Tu jest nasza jakby szafka.
O, możemy ją umiejscowić. Mamy. I teraz mamy wrócić do Ashury i Hodari.
I usually work alone.
Hodari. Ashura. Nieźle, nieźle. Co by to było dalej? O, o. Nieźle.
Anyways.
Dobra. Leave your housing plot. Okej. Tu mamy iść, tak? Chyba tak. Chyba. Thanks for waiting. You will be home soon. Fajnie. Fajnie, że jest tak e, zrobione i mamy e, you build your house. Okej, fajnie. I mamy pod U, mamy też wiew. Aha, czyli mamy tak, show someone love, open house i inne tego typu rzeczy mamy robić, czyli taski. Mamy też, możemy to, o, mogę w końcu wszystko jakby poprzyjmować. To jest fajne, zaraz zobaczymy. Pootwieramy też te gifty, tak? Read, okej. I teraz pokaż, gdzie się te gifty na przykład otwiera. Tam. Ja dostałam. A, tu jest już za dużo. Wróćmy jeszcze raz do siebie, do domu, bo to chyba będzie... O tak, chyba do domu. Tak. Wow, coś tutaj zawrzało. W ogóle jest ziemia. Ziemia, ziemia. Okej, F. To. Mogę to przenieść jakoś? O. Okej, to są jakieś ulepszacze, czy coś takiego. Ale co to jest? Ja nie wiem, to ja bym chciała zobaczyć, w sensie tutaj włożyć. Okej, i teraz mi powiedz, co to jest ta piątka. A, okej. Okay. Ja czaję już. A siódemka jak się używa? <gasps> Ale czadowe.
Wow! Ej, to wygląda czadowo. F. No. F. I tutaj jakby te wystroje. Dobra, ja czaję, o co chodzi. Gówno. Na razie to wszystko tak, wiecie, weźmiemy. Pójdziemy sobie zobaczyć, jak to wyglądają na lokację. Bardzo bym chciała to zobaczyć. Tutaj mamy drewno, rzeczy, rane. Wiem, jak to się otwiera, okej. Czyli jak weźmiemy dynię, to możemy umieścić. Aha, dobra. Czaję. Tak. Fajne rzeczy, no nie mogę powiedzieć, bo fajnie. I co? I ja mogę tę trójkę umieścić, tak? Ale czadowe. I co to jest? Pokaż mi. Mogę coś z tym robić? Nie, to po prostu takie kuźwa dekoracje są. Dobra, weź to wszystko w biedy. A czy ja mogę to sprzedać jakoś? Szczerze, będziemy później pewnie. Ale Gold mi się strasznie podoba. Goldem. Butter. Kuźwa to jest. A. A, dobra. W każdym razie wypieprzyłam wszystko. Idziemy sobie dalej. Mamy też levele. Zobaczymy takie całe to miasto, jak to wygląda. I jak. Dobra. Dalej tutaj. Rzeczy tutaj. Patrzcie, jak to wygląda. W ogóle cała grafika jest ładna. O, ale sztos. Wow. Fajnie. I teraz tak, M mamy i mamy taski tutaj. Quest. Tutaj, że są ludzie, czy to nie? To się jakoś... K. Bo ja, moi drodzy, nie mogę niestety... Że nie ma minimapki. O Jezus. H to jest foto, ok. P to jest mapa. A też mamy nasze ten. Ok, bo to jest wszystko. Dom. Community. Name. Art, Akura. Okej, mam, dobra. To ja o co chodzi, dobra. Nie w tą stronę, w tą stronę? Tak. Mamy tutaj iść, dobra. Wykonamy sobie coś, ale to ładnie wygląda wszystko. <gasps> Tu, tu jest coś. Zwierzaczek, cześć. Ale fajny. Mega fajny. To jak w Palworld trochę. Dobra, mamy Hasa, Hasa. Uuu, mamy Tau.
Okej. To jest pas. Musimy się nauczyć... Aha! Chciałem mu jakiegoś gifta dać, tak? No, tak trochę, powiem wam. Dobra. Idziemy... A nie, tam, dalej. Zobaczmy sobie dalej ten świat. W ogóle ten świat jest mega obszerny, jakby nie patrzeć. No dużo tutaj się da bank i inne tego typu rzeczy. A u góry jest ten. Fajnie to wygląda. Jak na razie jest spoko. O, nieźle. Mamy A Auni.
Hi, hi, hi.
Cześć Auni. Co ty byś chciała? Okej. Okej.
Uh,
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Okej, dostaliśmy standard. Polubiła nas.
gotta run. Mom's calling.
Okej. I mamy do one of the following. Collect a common blue. Słuchajcie, ona nam dała sorry. A, tak. Ona nam dała to. I pół. A, to może. Przepraszam. To jestem R. Aha. I co mamy? Kurna, to są takie Pokemony. Co ja mam łapać? Dajcie mi ptaka. A, nie złapałam go. Mogę tego zwierzaczka złapać? Wow! On się wkopał! Ale sztos! Dobra, coś tu jest? Jakieś zwierzaczki? Ja chciałam tamtego zwierzaczka. O, tu mamy jakiegoś gościa, dobra, czyli mamy jakieś postacie. I fajne to jest, pochodźmy sobie trochę. Mamy od niej po prostu...
No nie złapałam go. Ja się pewnie gdzieś zakopię, dobra. No, nie złapałam. Nie wiem nawet, czy można go złapać i to jest to. Ale tutaj są jakieś... Ja w ogóle jestem ślepa, dlatego oni jak mi coś dali... O kamienia chciałam złapać. Jak oni mi coś dali do złapania, no to to nie będzie takie proste w moim wykonaniu, bo, bo jestem w dużej mierze ślepa. Tu jest to. Mamy? Mamy. Złapaliśmy. Mamy do niej wrócić tam. Już idę tutaj. Mamy to, ale w ogóle fart. W ogóle zauważyłam, wiecie? Ja bym chciała tego, tego, co się zakopuje, złapać. On był słodki, taki lisek jakby. Kurde bele. Taki fajny był, a on mi spierdziel. A, jego się nie da złapać, ale jest słodki. Mega słodki, mega mi się podoba, jeżeli chodzi o to. Mega, mega, mega. Dobra, lecimy. To będzie jedna i ostatnia misja z tego. Więcej możemy po prostu na live zrobić, jeżeli byście byli zainteresowani. Bo serię raczej nie ma co z tego robić, bo to jest taka, takie, kurde, no jest do robienia pewnie i w ogóle. Jeszcze może znajomą przekonam. Mamy. Ja muszę się nauczyć obsługiwać tej całej pali, tą całą palię. Okej, mamy, mamy jednego questa zrobionego. Dziękuję wam bardzo, że byliście w tym odcinku. Ocencie sami palię. Dla mnie jest dziesięć na dziesięć, bo no zobaczcie sobie, samo tworzenie postaci, samo samouczek, sama tutaj kreatywność tego, co są, jakie są możliwości, bo jest tego multum. To jest dla mnie coś niesamowicie fajnego. Także trzymajcie się, cześć i pa, a ja się będę uczyć dalej huntować, fiszować i żyć.